Guten Abend. Tak się dzisiaj będzie witał z Wami Luxon, a to dlatego, że dziś przenosimy się do jednego z pięknych, malowniczych miejscowości w Niemczech, a mianowicie Brema. Dlaczego to miasto? Dlatego, że dzisiejsze piwo pochodzi właśnie stamtąd. A mówimy tutaj o piwie Beck's. Chyba wszystkim bardzo dobrze znane piwo. Piwo premium, jeżeli chodzi o niemieckie browarki. Co chciałbym powiedzieć? Przede wszystkim zielona butelka. Co jest ciekawostką, jeżeli chodzi o to piwo, to właśnie to, że właśnie Beck's jako pierwszy w Niemczech wprowadził zielone butelki. Jeszcze nikt wtedy przed nimi tego nie wprowadzał, a oni już to wprowadzili. Piwo pochodzi z tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku, założone przez trzech przyjaciół, którzy zapragnęli, że tak powiem, tworzyć te szlachetne truneczki. No i stworzyli to wspaniałe piwo Beck's. A już po trzech latach zdobyło ono w Filadelfii nagrodę, więc to chyba coś znaczy. Jeżeli chodzi o etykietkę, to widzicie tutaj taki herb z kluczem. Jest to herb, który pochodzi właśnie z herbu miasta Bremę, dlatego chcieli upamiętnić, że tak powiem, to na etykiecie, więc upamiętnili. No właśnie. No właśnie, no, no to co, no to co? Piękna złota szyjka. Może zajmijmy się, że tak powiem, tym specjałem. Muszę tylko na chwilę, już jestem. Gdzie był Luxon? W podziemiach. Żartuję. Byłem po ten oto, że tak powiem, otwieracz. No nic, otworzyliśmy piwo. O ja, zapach typowo dla zielonych butelek. Mm. Kojarzy się z jedną piękną zieloną Marysią, ale to jest tylko moje takie może subiektywne odczucie. Zobaczcie, lejemy. Delikatny, jasny kolor, piękna pianeczka, bardzo mi się podoba. No, elegancki, kolorek jest bardzo fajny. Pianeczka jest bardzo, yy, że tak powiem, uwydatniona. Zobaczmy smak. No, zapach jest cudny. Zapach to mnie po prostu zniewala. To polecam Wam, po prostu dla samego zapachu. I teraz smak. No cóż, bardzo cudowny lagerek. Naprawdę cudowny lagerek. To piwo mm, zasługuje na swoje miano. Naprawdę, zasługuje na to miano, bo jest bardzo dobrym piwem. Polecam w stu procentach. No smakowo jest cudne.
Ojej, na takie właśnie gorące dni, jak teraz nadchodzą te majowe, końcówka maja jest taka piękna, słoneczna i właśnie takie piwko powinno się wtedy pić. No jest smaczniutkie ponad wszystko. Naprawdę. No kurczę, miód w gębie. Dlatego co? Jeżeli jest taka możliwość, wybierzcie się do Niemiec. Zobaczcie to piękne miasto. Wypijcie, skosztujcie. Zobaczcie może też browar, bo tam można fajne wycieczki po browarze sobie wykupić. Napijcie się tego wspaniałego piwka. No i spędźcie miło czas, że tak powiem, w tym niemieckim landzie. Zakochajcie się może w tym. Może jakąś frauliś spotkacie, jakąś frau swojego serca. Różnie to bywa. Życzę wam tego z całego serca. Luxon. Człowiek. Deutschland, Deutschland. Über alles. Pozdro.